Nie wstydźcie się, chodźcie, chodźcie.
Czy tutaj jest ta nowica? Na 100% dobrze wylądowaliśmy.
Pierwsze spotkania były, no ciężko było, bo w ogóle myśleliśmy, że to w ogóle umrze w ogóle po pierwszych, po drugich spotkaniach. Ale to zaczęło się tak fajnie wszystko rozkręcać.
Przepiór, dawaj to! Poszedł stąd, chłopku, co zrobiłeś?
Spotkania mają taki charakter w ogóle troszeczkę naprzemienny. Pierwsze spotkania były bardzo takie etniczno-ludowe. Drugie spotkania były już bardziej awangardowe. W zeszłym roku trzecie spotkania były też bardziej ludowe. A teraz znowu mamy taki przebłysk takiej awangardy, znaczy takiego, wiesz, żeby pokazać po prostu tą sztukę, która jest niedostępna dla tych ludzi w ogóle we wsi. Żeby pokazać ją po prostu tutaj, przywieźć im po prostu tą sztukę. <laughs>
Já zdaleka jsem přijel, chtěl bych se ji taky naučit.
Mam kupić jajko, jajko kupić mam.
Mam kupić jajko, jedno jajko, kupić mam.
Postanowiliśmy lekką rozgrzewką pewne imprezy już rozpocząć wczoraj. Ci, którzy byli, wiedzą, że było warto. Mamy nadzieję, że w drugiej, znaczy już w tej części po otwarciu też Państwa z programem nie zawiedziemy. Oddaję głos Mateuszowi Sora, który razem z Piotrem Bussoldem, dyrektorem artystycznym projektu, tak jak powiedziałem, to jest ich ciężka praca, że to się dzisiaj może po raz kolejny odbyć. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, spotkania są teatralne, ale prezentacji spektakli ciekawych zespołów, które wyrastają z tradycji alternatywy, towarzyszą również wystawy i koncerty.
W ciągu 2, 3 dni, tak, spotkali się znajomi i przyszli Nie wiemy, kto przyjdzie, tak? To znaczy formuła jest otwarta. Znaczy, jak będziemy musieli wprowadzić biletowanie, to zrezygnujemy z tej przygody.
Lekką stopą raz po raz wstawałem i myślałem, czy nie drapnąć z powrotem. Mówiłem sobie, głupku, po co tam leziesz? Tylko się narazisz, czy nie lepiej zawrócić? Ale jeżeli tron dowie się od kogoś innego, możesz pożałować.
Gonitwę? No w ogóle. Nie, nie, pierwszy kawałek jest 3 minuty, drugi jest 3-4 minuty, więc to jest bardzo długo, więc tu musisz sobie fiflaka, tu długo.
Jestem słoń, a słoń to koń, tylko inny.
Długo tutaj i on zaczyna śpiewać. Stacja Wolimierz. Ta stacja ma istotne znaczenie, bo to taka XIX-wieczna historia, prawda? Zawsze tam przyjeżdżali podróżni, czekali, spotykali się, odjeżdżali i teraz to jest to samo, prawda? Tylko że pociągi są takie bardziej transcendentalne. Podróżą jest spektakl, koncert, ale ci ludzie przyjeżdżają z całej Europy, spotykają się, rozmawiają, żegnają się, jakby cały czas jest to stacja, prawda? Stacja tych właśnie pięknych istot, które tam się spotykają.
Mniejsza jest trąba, jest tak ogromna, że słów mi brak. I kiedy trąbi słonik bombi, wszystkie dzieci krzyczą jeszcze raz, chcę jeszcze raz.
Jestem słoń, a słoń to koń, tylko inny.